Panie prokuratorze, jest pan w posiadaniu dzisiaj opinii biegłych psychologów, seksuologów, innych specjalistów związanych z przebadaniem na okoliczność poczytalności Jakuba A.
Do Prokuratury Okręgowej w Świdnicy wpłynęła opinia biegłych lekarzy psychiatrów, biegłego psychologa i biegłego seksuologa dotycząca stanu poczytalności pana Jakuba A. Biegli w wydanej opinii stwierdzili, że zarówno w chwili zarzucanych panu Jakubowi A. czynów, jak i obecnie był i jest on osobą w pełni poczytalną. Nadto nie stwierdzili u niego zaburzenia preferencji seksualnych.
Panie prokuratorze, czy można uznać, że takie zaburzenia mogły stanowić w pewnym sensie linię obrony Jakuba A?
Tak.
Że on zaczął po prostu symulować?
Biegli w opinii wskazali, dokładnie opisali pewne okoliczności związane z zachowaniem pana Jakuba A., ale tu z uwagi na tą delikatną sferę psychiczną nie będziemy ujawniać tych wszystkich okoliczności, a także przebiegu badań dotyczących wydawanej opinii psychiatrycznej. Dla nas najważniejsza jest konkluzja, że pan Jakub A. był i jest osobą w pełni poczytalną, co oznacza, że w pełni zdawał sobie sprawę z tego, co robi i mógł pokierować własnym postępowaniem.
Jego działanie było działaniem z premedytacją po prostu, wcześniej ustalone i przeprowadzone ze szczegółami.
Z zebranego w sprawie materiału dowodowego wynika, że ten czyn, jakiego pan Jakub A. się dopuścił, wcześniej planował, o czym świadczą m.in. zarzuty, jakie pan Jakub A. usłyszał w pierwszym etapie tego postępowania. To jest zarzut podżegania do zabójstwa dziesięcioletniej dziewczynki, a następnie zarzut zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem tejże dziesięcioletniej dziewczynki. To świadczy o tym, że wcześniej planował, tylko próbował to znaleźć wykonawcę tego zabójstwa, następnie nie znalazł i sam się do tego przygotował, ale tutaj z uwagi na drastyczne szczegóły i na dobro śledztwa nie ujawniamy tych wszystkich okoliczności.